Witam serdecznie. Jeżeli jesteś spod znaku koziorożca i kobietą, to szalenie się cieszę. Nie wiem, co cię tam ubodło w tym, ale wiesz, jedna z kobiet spod tego znaku powiedziała do mnie, że my, kobiety, jesteśmy spod tego znaku na zewnątrz twarde, ale w środku to jesteśmy tak jak orzeszek, takie mięciutkie i cieplutkie. Wiesz, kiedy się uczę królewskiej wiedzy, to ten okres koziorożca jest najbardziej surowy. Tam jest Saturn opiekunem, czas. Niemiłosierny jest czas. Czas to jest to, co nazywa się nawet w astrologii, że to jest Saturn, to jest taki kosiarz, wiesz, taki nieprzyjemny, niemiły, niebezpieczny. Wreszcie powstała taka książka Saturn. Autor i autorka tam zmiękczyła tego Saturna do bardzo delikatnej struktury. Wiesz, o, nie chodzi o to, żeby zmiękczyć Saturna, tylko Saturna się wszyscy boją i boją się koziorożca, bo koziorożec to jest prawo. Twarde prawo zimne. Jeżeli patrzysz w literaturę, to masz Boryna, który nie kupił szlachectwa. Zosta- był tak szalenie bogaty, że mógł kupić szlachectwo. Uganiał się za jakąś tam dziewczynką i umiera na tej swojej ziemi, padając na kolana. W bardzo charakterystyczny sposób, bo właśnie kolana są najbardziej związane z koziorożcem i to miłowanie ziemi, tej twardej ziemi, skorupy ziemi. Ale ziemia pod spodem, mimo to, że jest zmarznięta, jest w środku cieplutka, milutka. Tam są nasiona. Tam już rośnie. I to nazywamy oziminą. Wiesz, kiedy opisujesz charakterystykę tej ziemi, nie piszesz o tej oziminie, bo nie ma sensu. Po co będę robił mętlik w głowie? Ozimina dopiero pokazuje się kiedy? W marcu, kiedy zejdą śniegi, kiedy już ta ziemia nie jest taka sztywna, twarda, taka Mocarny? To wtedy, kiedy wulkan zaczyna rosnąć i jeszcze i ziemia trzyma, i to jest ten koziorożec? To nie jest ten wybuch. To jest ten lęk przed egzaminem, gdzie idziesz na ten egzamin, patrzysz tego egzaminatora, a ten egzaminator nic nie chce od ciebie. On chce tylko od ciebie wiedzę. Czy ty jesteś przygotowany? To nie jest złośliwy, bo widzisz, może być złośliwy, ale to też, jeżeli patrzymy na historię świata i przyglądamy się, to Józef Stalin. Jeżeli się patrzymy na historię życia, to, to jest okrucieństwo. To są te obozy koncentracyjne, te niemieckie obozy koncentracyjne. To jest specyficzne podejście do pewnych zachowań. I teraz, jeżeli ty na przykład stwierdzasz, że po pierwsze, to jest tylko fragment, który musi być uwydatniony. Czy będzie restrykcyjny, czy nie będzie restrykcyjny, to jest prawo. Teraz dużo zależy, jak w tym prawie będziemy funkcjonować. Przecież są osoby, które przeżyły to. Nie jeden naród tylko przeżył obóz koncentracyjny niemiecki, tylko wszystkie narody. Nie ma narodu wybranego. W tych obozach koncentracyjnych byli Niemcy, masz Dachau, masz Oświęcim, gdzie byli Polacy i przecież były dla Rosjan były obozy koncentracyjne, były dla Austriaków obozy koncentracyjne, były dla Węgrów obozy koncentracyjne. Nawet dla Czesi byli w obozach koncentracyjnych. I teraz popatrz sobie na to. I my dzisiaj mówimy, że nie. Że nie, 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 nie. Nie, nie jest tak. Jest tylko jeden i trzymasz się tego samego. Tutaj musisz wziąć, jakby holistycznie podejść do tematu. Koziorożec to jest specyficzny znak, który daje pewną charakterystykę i w tej charakterystyce musisz odróżnić od innych znaków. Nie możesz pewnej cechy przypisać każdemu znakowi, jaki napotkasz.
Wolność nie należy do koziorożca. Czy prawo mówi o wolności? Tak, ale wolność jest ograniczona. Ta wolność, taka zupełna wolność, że sobie mogę odebrać życie, że mogę począć życie, no to o co walczymy? Bo dzisiaj jesteśmy właśnie w tym momencie, że jedni chcą odbierać życie, inni nie. No jak to? Proszę pana, ale zaraz powiem, co pan mówi, co pan bredni? To jest prawo, to jest koziorożec. Koziorożec daje ci prawo do odbierania tego życia poczętego, czy też nie odbierania. Czy się zgadzasz z tym, czy nie zgadzasz. Bo jest prawo kobiety, to zaraz dla mężczyzny to prawo nie istnieje. Czy mężczyzna ma już powiedzieć, tak, idź, usuń dziecko? A jeżeli on powie, że nie chce, bo jemu to dziecko chce mieć, to kobieta pójdzie i co? I weź zobacz, jak to prawo działa. Weź zobacz dwa różne punkty. Męski, żeński. Dobrze, ale tylko patrzymy tak. A jeszcze jest ten taki obojętny pomiędzy, ten, który będzie usunięty. Czy on ma prawo do decyzji? Nie, bo dziecko jest, nie ma dziecka w ogóle. Tylko ci pokazują takie małe dziecko. Takie malutkie dziecko. Czy takie? Czy w momencie zapłodnienia? Czy to już jest dziecko, czy jest nie dziecko? To dlaczego dziewczyny tak się cieszą? Mamo, udało się, zaszłam w ciążę. Wiesz, ile takich dziewcząt spotykam? Ile te dziewczyny dzwonią do mnie i mówią, panie Ryszardzie, jestem w ciąży, dziękuję. Dlaczego? Dlatego, że wyznaczałem czas zapłodnienia czy czas. Nie mam akurat teraz, ale mam od dziecka za to, że znalazłem jej dom. Są rzeczy, które są niewyobrażalne. I w tym wszystkim jest ten koziorożec, bo ten koziorożec toruje nam drogę, toruje nam drogę do wiedzy. Ale wiedza kosztuje. Boimy się jej, piekielnie się jej boimy. Posłuchaj, piekielnie się jej boimy. Dlaczego? Bo koziorożca traktujemy jak zło. Jest pentagram. I w pentagramie w pewien sposób budujemy koziorożca, bo ma dwa rogi. Pentagram noszą żołnierze tu na ramieniu. No nie prosty żołnierz, tylko od stopnia podoficera.
Podporucznik, tak? Podporucznik, do stopnia podporucznika, przepraszam, nie pod... Jest jedna gwiazdka. Potem są dwie, potem są trzy. I masz tą gwiazdkę. I ta gwiazdka jest pentagramem. W zależności jak, pentagon też jest zbudowany w formie gwiazdy. Pentagram służy ku obronie. Pentagram jest to obrót Wenus i Księżyca. Wenus i Księżyc budują pentagram, jeszcze bierze w tym czasami Mars udział. I dochodzimy teraz, popatrz, dochodzimy. Dlaczego Księżyc? Mówię o Księżycu. Bo Księżyc ma charakterystykę raz kosiarza, kosy, czyli sierpy. Nawet mówimy, że dzisiaj Księżyc wygląda jak sierp. Jest to pełnia i jest znów, kiedy go nie ma. Dlaczego mówię o Księżycu? Bo gdybyś znała zodiak, to byś zwróciła uwagę, że po drugiej stronie jest właśnie nasz Koziorożec. Po jednej stronie jest rak, czyli znak, który reprezentuje, którym właścicielem jest Księżyc, po drugiej stronie jest Koziorożec, gdzie jest, reprezentuje Saturn. Saturn jest bardzo często przedstawiany jako taka koza z rogami, wiesz, z kopytami, albo taki starzec, który trzyma kosę. Saturn jest, powinien być przedstawiany jako zasuszony staruszek, taki chudy, który jest pustelnikiem gdzieś w górach z laską. Tak każdy góral ma laskę, czy szerp, czy też ci górale, którzy są bardzo wysoko w górach, bo laska służy do zatrzymania się, do pod, podparcia, czy też do przeskoczenia przez strumyk. To jest narzędzie. I laska służy ku obronie, czy samoobronie, raczej samoobronie. I teraz popatrz, tą laską trzeba umieć wywijać, myśleć też w odpowiedni sposób. Trzeba dać sobie radę w tym zimnym środowisku górskim.
I to jest właśnie to, to co tutaj musiałem pokazać, bo to jest charakterystyka tego. Nie musisz mieć, dlatego że to jest ten fragment, który każdy astrolog, każda osoba, która się zajmuje tą wiedzą, musi znać i musi znać na pamięć. Teraz z kosmogramu. W kosmogramie wyszukuję te cechy, które pasują. Tutaj zaledwie może być tak, po pierwsze, czy jesteś koziorożcem. To, że się urodziłaś w tej dacie, wcale nie musisz być koziorożcem. Może być zupełnie innym znakiem. Możesz mieć, akurat tak się może złożyć, że akurat słońce będziesz miała w sektorze raka, więc będziesz w opozycji do swojego koziorożca i będziesz się lękać. Będziesz miała większe stresy, większą delikatność niż sam koziorożec. Ale może mieć tak jak właśnie Józiu Stalin, tak odpowiednio ustawiony ascendent i tak odpowiednio ustawione właśnie swoje słońce, że staniesz się dyktatorem. I wtedy powiesz, a co to? I wtedy będziesz cały czas działać, ale pamiętaj o tym, że my tutaj rozmawiamy w ten sposób, a w rzeczywistości to nie jest tak. Cały kosmogram, wszystkie planety mówią o tobie. I dopiero wtedy, kiedy się widzi twój kosmogram, można cokolwiek powiedzieć, a nie na podstawie fragmentu. Popatrz, ten koziorożec to jest tylko cecha, to są tylko cechy, tobie się mogą podobać czy nie podobać. Jak będziesz czytać kiedykolwiek dobrą książkę astrologiczną, to powiesz, no niemożliwe. Kiedy ja czytam o swoim znaku, to po prostu się śmieję. Dzisiaj wiem, że te cechy występują u mnie. Czy one są widoczne? Musi być bardzo wprawne oko, żeby je zwrócić uwagę. Oczywiście, że widać. Oczywiście, że widać te moje cechy, gdzie ja mam słońce. Ale wiesz, Wilu, tutaj popatrz, na tym blogu jest mniej więcej co dwusetna osoba pyta się, spod jakiego jestem znaku albo jakiego. Widzisz, ile specjalistów jest? A przecież to jest tak szalenie proste rozpoznać kogoś z fizjonomii. Tylko trzeba umieć. Czy ja potrafię? Nie. Nawet pani Godecka nie potrafiła u pana Cejrowskiego rozpoznać, że on jest rakiem. I on i w tym momencie jest ośmieszanie, bo nie ma także z fizjonomii. Możesz tylko sprawdzić, jak już masz kosmogram, czyli masz godzinę urodzenia, miesiąc, znaczy datę, Miejsce, całą datę, miejsce. To wtedy budujesz ten kosmogram i możesz sprawdzić to, co ja właśnie tutaj mówię. I wtedy jak mam usytuowanie Słońca na przykład w pewnych cechach, który, o których tutaj mówiłem w tym filmie, w poszczególnych cechach, wybieram którąś z cech i ona mnie napędza następną cechę, która jest, wynika z położenia planet. I na, na tym polega ta królewska wiedza. Nie na tym, że ja jestem podobna, czy nie jestem. Nie, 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 nie. To jest przede wszystkim ten blog polega na tym, że to jest wstęp dla moich uczniów. Moi uczniowie wchodzą tutaj i oglądają te filmy. I potem, czy dyskutujemy na ten temat? Nie, bo gdybyśmy dyskutowali na ten temat, to ja bym musiał strefę mroku zbudować, czy jakiś film, czy jakąś historię stworzyć. Nie ma fikcji. Fikcję możemy budować sobie, ale tylko w momencie, przepraszam cię, ale pierwszych lekcji astrologii. Później to już jest życie. A jeżeli w ogóle bierzesz pod uwagę, to musisz pokazać na twoim horoskopie, na twoim horoskopie, jak ty się zachowujesz. Albo ty opowiadasz całemu otoczeniu, jaka ty jesteś w danym momencie. Inaczej zachowuje się osoba, która jest po znaku koziorożca, inaczej spod raka, na przykład w momencie chociażby zabicia muchy, klaśnięcia i na przykład zabicia muchy. Zupełnie inne słowa będziesz ty dobierać niż ona. I zupełnie inny żal będzie w stosunku do tej muchy, czy na przykład do wyrzucenia tej muchy, twój, a na przykład osoby spod znaku ryby, czy na przykład wagi, czy na przykład chociażby raka, czy barana, czy każdego znaku. Zupełnie inne słowa użyją i dopóty nie nauczysz się tych słów, a to nie jest tak, że się nauczysz tych słów. Nie, to jeszcze za mało, bo jeszcze masz ascendent, jeszcze masz sektor, jeszcze masz wiele, wiele rzeczy, które wówczas charakteryzują dopiero to, co powiesz. Jeżeli jestem astrologiem, to muszę tak mówić, żebyś mówiła tak, to prawda, to prawda, ale bez twoich danych to mogę opowiadać, tak, jesteś koziorożcem, ale to ty tylko napisałaś i ty tak twierdzisz. Gdybyś znała tą astrologię, na pewno byś tak nie stwierdziła, tylko zawsze byś dodała, jestem z ascendentu taka, a z tego taka, a planetę to mam tu, a to mam tu i tak działa. To są osoby, które tylko liznęły astrologię. Te, które nie, to powiedzą, słuchaj, ja ascendent mam Tu i tu, słońce mam tu i tu, a urodziłem się w tym i w tym roku. I już wiem, gdzie masz ustawienie i jakie masz planetarne ustawienie. Bo chociażby Pluton, Neptun i tak zwane ciężkie planety, one są pokoleniowe, czyli charakteryzują pokolenie, czyli dany sektor lat. Inaczej się osoby zachowują pięćdziesiąty szósty, pięćdziesiąty siódmy rok, czy pięćdziesiąty piąty. Dlaczego? Bo Plutona mają zupełnie w, inny, w innym znaku. Tylko osoby spod znaku lwa i raka wiedzą, co to jest wojna. Nieważne, że te osoby w pięćdziesiątym, na przykład jeszcze piątym, mają w lwie Plutona. To jeżeli przyjrzysz się, to do tego roku trwała wojna. I wojna, jeżeli weźmiesz pod uwagę, że potem jeszcze były znaki, to potem się dowiesz, że wojna się zakończyła zupełnie w innym roku. A kiedy były strajki, a kiedy ludzi wypuszczono z więzień? Za to, że byli w A K. I to jest właśnie to prawo, które ty mówiłaś, o którym mówiliśmy na samym koziorożcu, o samym koziorożcu. Zobacz, popatrz, ile trzeba się nagadać, żeby w pewnym momencie dojść do jakiegoś punktu i pokazać ci ten punkt, który jest żywym punktem. Bo ludzie ci dzisiaj są właściwie sponiewierani. To są ci, których nazywamy żołnierzami. Bardzo nieładne słowo używamy do nich, ale jednak to są najwięksi patrioci z patriotów. I dzisiaj nie możemy zrozumieć, że coś się nie zgadza, bo oni są po stronie raka, po stronie ojczyzny, ludu. I dlatego kibice potrafili pokazać władzy, że są. Dlatego władza tak się boi kibiców. I popatrz, popatrz, jak królewska wiedza działa. Wyciągnęłaś tylko, tylko to. I popatrz, jak wiele trzeba, żebyś mogła pojąć, co to jest koziorożec. Jak koziorożec oddziaływuje, jak funkcjonuje, jak buduje, jak to się wszystko dzieje w tej królewskiej wiedzy. Jeżeli tego nie potrafisz zrozumieć, nie zrozumiesz po prostu astrologii. Nie mówię do ciebie, bo ty nie jesteś ci, którzy to oglądają. No i okej, koniec, koniec zabawy. Skończyłem. Jest tak późna godzina, że już mnie nawet głowa swędzi. <laughs> A to przecież To nie jest koziorożec, to jest baran. Koziorożec to jest kręgosłup i kolano. Trzymaj się, powodzenia. Układ kostny, który trzyma tę całą konstrukcję. Trzymaj się, powodzenia. A dla tych, którzy to tutaj podsłuchiwali, no to łapka w górę albo łapka w dół, jak jesteście na YouTubie, a jak jesteście na moim blogu, to napiszcie coś, jak jesteście tutaj, też napiszcie coś, bo może coś wam się nasunęło. To, a w dodatku, co tu ukrywać? Bardzo mi mnie zależy na tych subs-, subskrypcjach, <laughs> których, no przepraszam, ale teraz będę powtarzał prawie w każdym filmie ze względu na to, że one budują to, co chcę zbudować. A muszę was powiadamiać w jakiś sposób. Nie wiem, czy będę na YouTubie, czy będę na Facebooku robił tę transmisję. Lada moment ona już ruszy i będzie systematycznie. Na razie raz w miesiącu, ale pod, przez pierwsze miesiące one były już, ale wszystko pomału, pomału, jest okres wakacyjny, nie mogę, ale z kopyta ruszymy już od nowego roku, czyli od wagi, od tej, tej numerologicznej czy astrologicznej, tej dziwnej, bo nie od dwudziestego pierwszego marca, nie będziemy tak długo czekać tutaj od wagi, od piękna, od uzależnienia nas od wszelkiego w kwadraturze do koziorożca oczywiście, po to, żeby pokazać koziorożcowi, że też można w ten sposób i pięknie pokazać, i miękko, i mam nadzieję, że no, takie imię to musi być na pewno kobieta nosić, bardzo ładna i odważna. Przede wszystkim jesteś odważna, że to napisałaś i okej, cieszę się, powodzenia. I reszt-, resztę też zmuszam do tej odwagi pisania tutaj na blogu, na blogu czy na YouTubie. E, nie na Facebooku, bo na Facebooku jakoś giną mi te wypowiedzi, gdzieś one tam są. Wolę tutaj jednak albo na YouTubie, albo na blogu. Na blogu asborowiecki kropka net. Trzymajcie się. Powodzenia. Cześć.